Cześć, tutaj Gil trzydzieści sześć, witamy w pierwszym odcinku serii Let's Play with Gil trzydzieści sześć. Jesteśmy na nowo stworzonym świecie. Stworzony dosłownie minutę temu. O, już lawa jest. No, jeszcze mi się do końca nie zgenerował, ale już podstawowe rzeczy można zrobić. Gdzie ta lawa? O. O, o. No, no, umieraj, umieraj. No i umarła. No ale nie ma wełny, jest. Dobra, trzeba pozbierać... O, dżungla widzę. Trzeba pozbierać trochę drewna. Bez drewna nic się nie da zrobić. Od razu mówię, że moje filmiki no nie będą trwały na pewno dłużej niż dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu minut, żeby nie zanudzać. Pierwszy filmik w dzisiejszym odcinku to te podstawowe rzeczy na początek, typu przetrwanie pierwszej nocy, potrzebne materiały pozbieram przy okazji jeszcze. <clears throat> No i mam nadzieję, że się będzie podobać. Tam dżungla, tam dżungla. Na początku jak zacząłem grać w Minecrafta, znaczy jak e, zacząłem grać na tym nowym update'cie z dżunglami, to nie mogłem znaleźć dżungli, teraz nie mogę się od nich odpędzić normalnie. No ale cóż. Mogę też powiedzieć, że jednym z moich tutaj celów będzie złapanie i oswojenie ocelota. Bym chciał mieć kota takiego jakiegoś małego. No ale oceloty podobno ciężko się znajduje. O, glina. Jeszcze z, z jedno, dwa drzewa się rozwali. Hmm.
Mm, ogólnie w tym sezonie zasada będzie taka, że co dziesięć odcinków będę dodawać jakiś odcinek specjalny, czy to z serwera ekipy Zawalisty Minecraft, czy to z, z mojego prywatnego, z moich prywatnych zasobów, jakąś budowlę będę pokazywał, czy jakoś, jakiś sposób znajdę na spędzanie czasu wolnego z Minecraftem. Przechodzić może jakieś, nie wiem, parkour maps, survivale albo escape. O. O. Hm. Hmm. Na bugi nic nie poradzę. No. No, doskoczę. Oj. No. Dobra, do trzech razy sztuka. Jezu. No nie. Tak. Bardzo śmieszne. No Jezu, no milimetry. Odsuń się, owca, skacze. Dzięki. O, jest. <clears throat> No myślę, że tyle drewna wystarczy. A, saplingi pozbieram. Saplingami da się palić, to mogą się przydać. Trzeba zrobić crafting table. Trzeba zrobić patyki i podstawowe narzędzia. Miecz, kilofy dwa. Można też dwie łopaty i dwa toporki. No, miodzio.
Szukamy potencjalnego jedzenia. No nie ma tego zbyt dużo. Tam jest, widzę, śnieg. Tu jest dżungla. A przejdziemy się przez dżunglę. Wezmę sobie przy okazji już zbiorę wełnę na łóżko. Oczywiście pierwszej nocy spał nie będę. No i są trzy wełny. Już sobie łóżko zrobię. Ale pierwszej nocy spał nie będę. Tylko zrobię. No. I włazimy do buszu. Hmm. Jakie fajne miejsce. Kurde, nie da się przejść. Ale mała ta dżungla. A, tam się ciągnie jeszcze. No i teraz by się coś do jedzenia przydało. Albo jakaś jaskinia może. Przynajmniej taka malutka, żeby jakiś kawałek węgla znaleźć. Albo trochę kamieni. O, jak fajnie. O, jest jaskinia. Dobra. Jest tu kto? Halo. Nie ma nikogo. A tu? Tu też nie ma. Tu też nie. Ale jest żelazo, to muszę zrobić se z kamienia kilof. Hmm. Żelazo się przyda. W ogóle ja gram na ten? Oj, na peaceful gram, no. Na normalu zagram. A co? Się zdziwiłem, dlaczego nikt tutaj nie łazi, żaden zombiak ani creeper.
Dobra, wyłazimy stąd. Tutaj chyba jeszcze coś było. O. Nie. Tu nie. Idziemy dalej. No ale żadnego jedzenia nie ma nawet. Uj, uj, lag. W tamtą stronę. Tutaj chyba będzie jakaś jaskinia. A, z daleka tak wyglądało. Uj Jezu, ale laguje. A, teraz owce i inne zwierzęta gryzą trawę. Bardzo ciekawie zrobione, ale kolejna <laughs> bezużyteczna rzecz. Jezu, ale laguje. A bo to idę w nowy świat na razie. O, ścianka. Tu musi być trochę węgla. Zaraz się znajdzie. Hmm. Czy mi się wydaje, czy coś przed chwilą jakby ryknęło? Może schizofrenia mnie łapie. Nawet jak nie będzie nic, to sobie trochę kamienia powydobywam. Hmm. No nic nie ma. No, niepotrzebnie się tu wkopywałem. Dobra, idziemy dalej. Szybko. I to lepiej z mieczem w ręku. Ile mam dirtu? Pięć. No, w razie czego to się podsadzę gdzieś. O. Mm, też myślałem, że coś tu będzie. O, wodospadzik. Fajnie wygląda. Hmm.
Nie ma mobów jeszcze? Dobra, moja strategia na tą noc. Będę latał i bi- bił wszystko, co się rusza. Z drewnianych mieczy. Jest pająk. Tu nie ma nic. Chyba. Coś mało tych mobów. Czy mi się wydaje? Faktycznie bardzo mało ich. Nie wiem, czy to mądre zapuszczać się w las. Ale idę. Co mi tam? Nie widzę tu żadnego moba. No może to i lepiej. U. Jest jaskinia. Lepiej stąd się nie oddalać, bo w tej jaskini może być coś ciekawego. Słyszę pajączka? Gdzie są czerwone oczy? Nie widzę go. Hmm. Tu jest jaskinia pode mną. Tam mogę iść, tam jest dużo miejsca. Będę widział, co gdzie jest. No. O, tam jest pająk. Ale nic poza pająkami jeszcze nie widziałem. Żadnego zombiaka, który zazwyczaj jest bardzo dużo, żadnego szkieleta, creepera. O! No i wykrakałem. Zapraszamy pojedynczo. Wy jesteście w wodzie, a ja mam przewagę. Chyba że wy mnie zajmiecie, a coś mi od tyłu zalezie. Nie. Ja tak już nieraz miałem. Was czterech było, prawda? To gdzie wasz czwarty brat? A, tam siedzi, pilnuje terenu.
Drugi level. Chodź tu. Z tobą też chcę się bić. Twoi bracia polegli, co ty na to? Zdychaj. E, gdzieś tu był pająk. Tam jest szkielet. Ale tu był pająk. Nie lubię pająków, bo one skaczą w najmniej spodziewanym momencie. Tu są dwa szkielety. No, nie trafiłeś. Chodź, walcz, walcz. Uj, trafiłeś mnie. Uj, znowu mnie trafiłeś. A, pod wodą mnie trafisz? A nie trafisz. Hmm, tam jest drugi szkielet. To może wyjdę tutaj. Tu kogo mamy? O, tu jest spokojnie. Przydałoby się trochę z tego zgniłego mięsa zjeść, skoro nie ma nic innego pod ręką. Dzielnie stawiam opór na razie. Zaraz mi się skończy miecz. To zużyję go. No, zużyłem. Dobra, wracam na tamtą wysepkę. Co mnie tam? O. Ciekawe, czy strzały pająków da się odbijać. Hmm. Dobra, idziemy. O, ale... Dream Team. Kto pierwszy? Idzie zombiak. Idzie też pająk. Idzie też creeper. Wybuchaj, creeperku, wybuchaj. Wow! O, no, dużo szczęścia. O, następny. Ufolud jak chyba. Hmm. No, przyszedłem stamtąd, a tam już impreza jest. A chcę zabijać. Chodź, zombiaku. Come closer. Jest. Dobra. Póki coś tu się zrespi, zrobię sobie z kamienia mieczyk. Dobra.
Trzeba wymarnować już ten drewniany na kimś. A. Już. Hmm. Szkielecik. Schowam się. Nie widzi nas. Widzi nas, kurde. Zombiaka też gdzieś słychać. O, szkielety przyszły. Chodź tu, zombie. Zombie, zombie, do nogi. Chodź, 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 chodź. O, jest i creeper. No, nie trafiłeś. Słaby jesteś. A i teraz trafiłeś. O, już dzień wstaje. To wy się tam palcie. A ja sobie jeszcze pogonię creeperowi kota. No. O, ty jeszcze ty chcesz? W dziób? Uj, dostałem prosto w banie. Jeszcze jest pająk. Zaatakuje mnie? To jeszcze noc jest formalnie. Tak myślałem. Słaby jesteś. No. Obrona wyspy zakończona sukcesem. Pierwsza noc przetrwana. Hmm. Jaskinia. Chociaż troszeczkę węgla by mi się przydało. Bardzo bym był wdzięczny za kawałeczek węgla. No i mieczem. Szkielet się pali. Gdzie? No niby gdzieś się spalił. O, tu jest. Brudaś. Tego wolę nie jeść. Mam zgniłe mięso. No, co cię nie zatruje, to cię wzmocni. Tam chyba widziałem kawałek... O, żelaza. I słyszę zombiaka. Where are you, my friend? Schowałeś się tu? Za mną poszedłeś?
A może ty gdzieś tu za tą ścianą siedzisz? Dobra, nie chce mi się nawet myśleć. Trzeba wydobyć troszkę żelaza. No, żelaza mam dużo, ale węgla nie ma w ogóle. Trzeba będzie pójść gdzieś dalej. Ubogi teren. U, dźwięk cave systemu był. Ale wolę jeszcze nie ten. Póki nie będę miał stałego miejsca zamieszkania, póki się nie prześpię. O kurwa. Patrz tu, ej. Jesteś w YouTubie. Jesteś sławna, ty też. Jest, dobra. Oj, spadł. To się upiecze. Dużo kur. Jak asasyn. No kurde, ciągle słyszę tego zombiaka. Pewnie pod tym jest cave system, bo zazwyczaj pod takimi, takiego typu formami geologicznymi są cave system. Jeśli to można geologiczną formą nazwać. Aha. Jeśli słyszeliście dzwonek, to znaczy, że... Yy, u, kanion. To znaczy, że minął czas. Minęły dwadzieścia dwie minuty, czyli mogę jeszcze zostawić sobie trzy minuty na pożegnanie z wami. O jajko. Dwa. No i w następnym odcinku wejdziemy sobie tam na dół do kanionu. Na razie.